Bardzo się cieszę z tego, że w mieście Brzesko został zorganizowany Festiwal Robotyki i Programowania. To niezwykle ważne przedsięwzięcie skierowane przede wszystkim do uczniów z terenu miasta, gminy Brzesko. Chcemy zachęcać młodzież, by podejmowali kierunki, które w przyszłości dadzą im zatrudnienie. Jak wiemy, świat się zmienia, różne dziedziny życia zostają zautomatyzowane, szczególnie zakłady produkcyjne. Właśnie po to jest ten festiwal, aby pokazać, jakie zawody będą w przyszłości potrzebne, jakie zawody dadzą młodym ludziom miejsce pracy.
Poprzez to wydarzenie chcieliśmy pokazać, że nowoczesne technologie są wszędzie, w domu, w zakładzie pracy, w szkole. Chcieliśmy pokazać, że istnieje ogromna potrzeba kształcenia politechnicznego od najmłodszych lat, od przedszkola praktycznie, poprzez szkołę podstawową i szkołę średnią. Wreszcie chcieliśmy pokazać, że w Zespole Szkół Technicznych i Branżowych są kierunki kształcenia oparte na nowoczesnych technologiach, że właśnie ta szkoła współpracuje z wieloma zakładami pracy z powiatu brzeskiego, powiatu bocheńskiego o uznanej renomie, uznanej marce na krajowym i zagranicznym rynku pracy.
Podjęliśmy taką inicjatywę właśnie z tutejszym Zespołem Szkół Technicznych i Branżowych, gdyż widzimy, jak dynamicznie rozwijającą się dziedziną jest właśnie robotyka, automatyka, mechatronika i inne towarzyszące im dziedziny. Stąd no, nie potrzebowaliśmy wiele czasu tak naprawdę, by z tutejszą dyrekcją osiągnąć porozumienie co do organizacji i już myślę, że patrząc po frekwencji i zadowoleniu odbiorców, uczestników tego wydarzenia, mamy nadzieję, że to wydarzenie będzie kontynuowane w przyszłości. Celem przede wszystkim myślę, że jest pozyskanie tych, tych pereł, jeśli chodzi właśnie o te dziedziny, które są związane z automatyką, robotyką, programowaniem. Tak jak wspomniałem, widzimy, jak dynamicznymi dziedzinami towarzyszącymi tak naprawdę nam na co dzień one są. Natomiast no, też ma taki charakter integracyjny tutaj, <laughs> żeby, żeby zgromadzić tą lokalną społeczność, żeby móc przyjść, porozmawiać, zapoznać się tak naprawdę z tą ofertą edukacyjną już od najmłodszych lat i być może tym zainteresować właśnie swoje dzieci.
Wczoraj i dziś zaprezentowaliśmy robota szkoleniowego Astorino, tworzonego przez naszego partnera firmę Astor, który jest taką szczególną e, rzeczą. Jest, jest to robot typowo szkoleniowy pod szkoły i uczelnie, ponieważ e, każdy element tego robota jest wydrukowany na drukarce trzy D. Jest taka możliwość, aby w szkołach można było tego robota składać, a później programować. Wczoraj i dziś pokazaliśmy go uczniom, jak również nauczycielom i kadrze, całej kadrze szkoły i muszę przyznać, że wiele osób było pod wrażeniem tego rozwiązania.
Dziękujemy dyrekcji Zespołu Szkół za zaproszenie na Festiwal Robotyki i Automatyki. Co prawda mieścimy się w osobnym powiecie, czyli powiecie bocheńskim, aczkolwiek sentymentem razem z szefem Przemysławem Włodarczykiem wspieramy tak zacne inwestycje, jakie są tutaj, te atrakcje dla młodzieży. Chcemy jak najbardziej promować nauczanie, promować szkołę. My tym samym zdobywamy techników i inżynierów do dalszej naszej pracy. Jak chodzi o firmę Iglo, zajmujemy się produkcją urządzeń chłodniczych, obecnie też i pomp ciepła. Na rynku jesteśmy od osiemdziesiątego szóstego roku. Podczas tych dwóch dni prezentowaliśmy zarówno firmę Iglo, jak i firmę Milo, ale chcieliśmy tutaj przedstawić nasz park maszynowy, nasz potencjał, jaki mamy w tworzeniu naszych produkcji i naszych urządzeń.
Reprezentuję firmę Carlsberg. Tutaj na rynku lokalnym jesteśmy znani bardziej jako Browar Okocim. Dziękujemy, że mieliśmy okazję wziąć udział w tym wydarzeniu. Bardzo jesteśmy mile nim zaskoczeni. Mieliśmy okazję poznać lokalną społeczność, młodych uczniów, którzy być może w przyszłości będą naszymi pracownikami.
Od czego to wszystko się zaczęło? Zaczęło się od wydarzenia, które zorganizowały dziewczyny z Brzeska, wspaniałe dziewczyny, i to była Polka Niepodległa. Na tym wydarzeniu, oprócz tego wszystkiego, co się działo, zostało zasiane ziarnko. Ziarnko, które kiełkowało i kiełkowało i rosło głównie dzięki brzeszczankom, dzięki temu, że Iska dostała stypendium od nich, że przez trzy lata mogła uczestniczyć w kursie gigantów programowania. Dla mnie, jako mamy, oprócz tego, że jestem mega dumna z niej, że robi to, co robi, chociaż nie do końca czasem rozumie, co robi, <laughs> ale dla mnie jako mamy taki kluczowy moment, kiedy zrozumiałam, że to wszystko ma sens, to był maj i czerwiec, kiedy Iska miała podjąć decyzję o szkole średniej. Ja jako y, mama ósmoklasistki nie miałam w ogóle problemu z tym, żeby jakby wspierać ją, czy żeby myśleć o tym, y, gdzie ona ma iść. Ona po prostu cały czas wiedziała, że to ma być programowanie, no i to ma być zielonka tutaj. Myślę, że to jest super wydarzenie, super, że w Brzesku coś się dzieje, że Stowarzyszenie Be Active połączyło różnych ludzi, bo połączyło i biznes, i miasto, i, i, i tą szkołę, i przede wszystkim nasze dziewczyny, brzeszczanki. I fajnie, że to wszystko można pokazać i jestem bardzo mile zaskoczona frekwencją, bo mamy tu małe dzieci, mamy również dzieci, które stoją przed wyborem szkoły średniej, no i, i mamy też ich rodziców, trochę zagubionych, trochę jakby poznających tą szkołę i to wszystko, co się tutaj dzieje.
Sam festiwal przeszedł najśmielsze nasze oczekiwania. Jesteśmy miło zaskoczeni Państwa obecnością, obecnością przedsiębiorców, obecnością edukacji. Nasze cele, które założyliśmy sobie na początku tego festiwalu, zostały zrealizowane.